Zapraszamy Państwa na spektakl Kariera po polsku. Kariera jest jak błyskotka. Chcemy jej dotknąć, często o niej marzymy. Chcemy być sławni i bogaci. Ale jeśli ktoś z Państwa myśli, że wyjdzie z tego spektaklu z receptą na sukces, to jest w błędzie.
Zdradzasz mnie i wiem z kim.
Kocham Klarę, kocham Klarę.
Co?
Kocha Klarę, kocha Klarę.
A więc ona ma na imię Klara, tak?
Jeszcze się taki nie urodził, że mnie ze stołka ściągnął.
Żebyś się nie przeliczył.
No.
Teraz są takie czasy, że każdy, nawet ktoś, kto kompletnie nic nie potrafi zrobić, może zastąpić każdego dyrektora.
Na przykład kto, że tak powiem.
<laughs> Ktokolwiek. Ślusarz, kominiarz, żebrak.
Żebrak.
Mhm.
Żebrak może zostać dyrektorem, że tak powiem.
Tak. Nawet burmistrzem, koteczku.
Ale numer.
Ale jaja.
Piękna. To kim ty właściwie jesteś?
Nazywam się Joanna Kukuła i jestem żoną burmistrza.
O kuźwa.
Nadszedł czas, panowie, abym was wtajemniczyła w mój misterny plan.
Kariera po polsku, po polsku kariera. Ktoś kogoś udaje, ktoś kogoś nabiera. Lecz życie wciąż płynie i świat się nie bawi. I my tacy mili, jak myśli się z nami. I więc czekaj póki to, dziś taki jest trend, by dobry był koniec.